To myślę, zimne czy ciepłe?
A się zaś tak zagrzeje. Aż tak to mi się tu nie zagrzeje. Daj ciepło, no jak ruszymy, zanim ruszymy, to dmuchawa załącz.
To się zagrzejemy tutaj. Ale on tu się nie...
Ja, ty wiele to dwie, dwie minuty, Rafał.
On tu się tak nie schłodzi, Jacek. Nie ma szans.
Ja, schłodzi się dużo.
On się tutaj po tej próbie nie grzał już. Opona.
Tu właśnie, patrz, tu kula za nim.
No.
A tamta jest punktowana, nie? Te kolorowe.
Mhm.
No, daj mu ta opona.
Dajcie jakaś tu muzyczka.
Takie na oczekiwanie, nie? Tako, proszę czekać.
Dajcie taką <laughs> muzyczkę na oczekiwanie, bo...
Wszystkie kanały zajęte, teraz pojadymy. Lewy...
Teraz już jedziemy.
<clears throat> Co?
Jedziemy.
Ja. Lewy dziewięćdziesiąt, trzymaj lewo sto pięćdziesiąt.
pięć sekund.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Lewy dziewięćdziesiąt, trzymaj lewo sto pięćdziesiąt. Szykana prawo, dwa, brama, uwaga. Prawy dziewięćdziesiąt i lewy dwa, tnij sto. Prawy dziewięćdziesiąt do pięćdziesiąt. Prawy dziewięćdziesiąt na plac od lewej. No nie prosto to. Wyjazd prawy dziewięćdziesiąt, ciasno trzydzieści. Prawy, teraz spokojnie. Prawy dziewięćdziesiąt, sto, nawrót prawej sto. Prawy dwa razy dziewięćdziesiąt, sto. Beczka od lewej, prawy dziewięćdziesiąt, trzymaj prawo. Trzymaj. Hamowanie do brama, prawy dziewięćdziesiąt. dwieście. Prawy dziewięćdziesiąt do pięćdziesiąt.
Prawy długi, szeroki, szeroko sto. Beczka od lewej, prawy dziewięćdziesiąt.
Dawaj, dawaj.
Trzymaj prawej. Trzymaj prawo. Przed wysepką, lewy ciasno. Uwaga. Dobrze. Szykana od lewej. Pociągna.
Ciągnij. Pójdź.
Dawaj na szybko.
dwa trzydzieści cztery. dwa trzydzieści cztery.
Panie Rafale, nie szło tak od razu.
No właśnie, nie wiem czemu to tak się stało. dwa trzydzieści cztery, kurczę.
Ładne czasy normalnie na
Ja teraz szybciej czytam.
A widzisz.
No właśnie, boś szybciej czytał, no. To... <laughs>
Też mu wcześniej Rafał wsadził.
No, bo...
Dzięki bardzo.
Dzięki, dzięki. Uuu, gratulacje. Rajd skończony.
No, teraz fajnie. Nic się nie urwało. To jest ważne.
Teraz myślę już na całość. Ciekawe, czy to...
No, aż do tej bramy wciągasz. Ja będę, patrzcie, no co, ona się coraz, ja będę, ona się coraz to wyższe robi.
Niech się dzieje wolo bosko.
Ale tam ten drugi wjazd do bramy, kurde, te krzoki, co tam leżały, nie?
No.
Ja myślał, że one wystawają na drogę.